Cześć, tu znowu Maciek Kowalik, Poligamia kropka p l. E, Witam Was w drugiej części Co ja gram ze Sleeping Dogs. Mm, Zemstę pani Chu widzieliście już pewnie na innym zwiastunie, więc e, zajmę się niedokończonymi sprawami. E, Misja zaczyna się trochę mm, daleko od miejsca, w którym aktualnie przebywam, ale na szczęście na ulicach Hongkongu pełno jest taksówek. Oj, myślałem, że wynajmę ją sobie kulturalnie, ale e, musicie pamiętać, że, że tutaj kierownica jest po drugiej stronie mm, samochodu, więc e, może dochodzić do takich nieprzyjemnych pomyłek jak ta, którą przed chwilą widzieliście. E, no dobrze, skoro już wsiadłem za kółko i przy okazji e, nikt do mnie nie strzela, e, to powiem wam, że bardzo podoba mi się model jazdy, który e, proponuje nam Sleeping Dogs. E, jeśli pamiętacie e, G T A cztery, no cóż, tam auta moim zdaniem prowadziło się troszkę, e, troszkę zbyt wariacko, to znaczy przypominało to raczej pchanie wózka po supermarkecie niż, e, niż prawdziwą jazdę sportowymi bry-, brykami po mieście. E, z kolei na mm, drugim końcu skali modeli jazdy w grach z otwartym światem, e, umieszczam zawsze Saints Row trzecie, e, w którym samochody zachowywały się raczej jak zabawki. Pewnie pamiętacie te hamowania z ponad stu kilometrów na godzinę, które zajmowały niecały metr. Mm, Sleeping Dogs pod tym względem wypada, można powiedzieć, e, fantastycznie, ponieważ strasznie, e, przyjemny jest feeling prowadzenia auta. E, można pozwolić sobie na, na lekkie drifty, e, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by jeździć wolno i spokojnie i zarabiać, e, punkty, mm, doświadczenia, mm, policjanta.
Hey, man. Wait!
E, jak widzicie, mm, oprócz samochodów, e, możemy kontrolować też motory.
You won't believe what those assholes did! Who? Those guys at Top Ground fucking with me.
E, w dalszej części filmiku zobaczycie jeszcze, jak pływa się motorówką.
Brought them another load of watches. They were supposed to give me two hundred thousand for them. Instead, they gave me this shit.
E, wydaje się, że autorzy do, mm, tematu przemieszczania się po, po otwartym, e, terenie podeszli z odpowiednim rozmachem.
I don't even know how to ride this thing. I have to push it here. Calm down. Give me the bike.
Nie zabrakło nawet opcji przesiadania się z, e, z pojazdu na pojazd w, w ruchu.
I'll get you your money. What are you gonna do? Same thing I always do, Jackie.
E, naciskając A, mm, Wei Shen przygotowuje się do skoku i wtedy, gdy podjeżdżamy do interesującego nas, e, samochodu czy motoru, e, Wei wykonuje skok. E, tu po raz kolejny do głowy przychodzi mi, przychodzą mi podobne akcje z gry Wheelman.
A lot of people struggling to make it, holding on by the skin of their teeth. I'm living proof, let me tell you the truth. Ain't nobody bulletproof, headshots is fatal. Growing up in the neighborhood, love the bitch that spray 'em. Let them scenes they'll make you, especially in the eighties. That's when crack cocaine went crazy. I was a part of it, something like a starter kit. My revolver spit fuck about solving it. Ladies could be the way. Even fist fight, let it slide, or pop the heat. Ain't nobody stopping me. My philosophy, overachieving the seed, the Properly, it's something like photography. Take a picture, cause this might be the last time you see it.
No dobrze, dojechaliśmy do firmy, która e, chciała oszukać naszego kolegę.
Live stay in my zone overseas.
Jak to bywa e, w Hongkongu, prawdopodobnie będą musieli za to słono zapłacić.
You gonna let me in?
All right, come on in.
Jeszcze efektowna stójka. Na prostej drodze raczej tak się nie wywrócicie, natomiast z własnego doświadczenia podpowiem wam, że nie próbujcie takich popisów na, na schodach, bo Wei Shen po prostu spadnie i dotkliwie się poobija.
Nah, it's not this fucking guy.
What do you want?
My friend Jackie tells me you owe him some money.
You're sitting on it. And where'd you get off strong-arming me, huh? I know you're a cop.
And I know you're a snitch. You wanna see who your boys kill first?
No, jak widzicie, nasz kolega jest wtajemniczony w podwójne życie Wei Shena, ale nie przeszkadza mu to rzucić mu wyzwania. A tutaj kolejna lekcja życia, czyli zawsze jeździcie w kaskach. Uuu. Wsteczny, wsteczny. To, co przed chwilą, przed chwilą błyskało po prawej stronie, to jest kapliczka zdrowia. To jest jeden z typów znajdziek. Po, po odnalezieniu odpowiedniej liczby życie Wei Shena zostanie zwiększone permanentnie. Ot jeden z motywów zachęcających do, do eksploracji miasta i przyglądania się jego, jego zaułkom.
That's it, asshole. Come on, fuckers!
Bardzo lubię wybuchające beczki stojące koło samochodów.
Jak widzicie, Wei potrafi wytrzymać całkiem sporo kul. E, wydaje mi się, że większe problemy miałem z walką na pięści niż ze strzelaninami.
Shut up!
Jeśli interesuje Was, co to jest osiemnaście K, to wyjaśnię tylko, że to jest jeden z konkurencyjnych gangów, który panoszy się na ulicach Hongkongu. O, teraz dobrze widać podział punktów doświadczenia. Minus cztery punkty za straty materialne, plus pięćdziesiąt dwa punkty za przestrzeloną oponę. No, z tego wynika, że chyba trudniej jednak będzie być Wei Shenem, obowiązkowym policjantem, który dba o swoje otoczenie, a chyba prościej jednak będzie być gangsterem, któremu na niczym nie zależy. Ciekawe, jak potoczy się ta fabuła, czy gracz w którymś momencie będzie musiał wybrać pomiędzy swoma, swoimi dwoma drogami życiowymi. Na pewno jest to pole do popisu dla scenarzystów z United Front.
Inspector, I have one of your informants in the trunk of my car.
What?
Yeah, he needs to right now.
Wei Shen oczywiście, jak każdy porządny bohater
So either you make him disappear or I will.
Bring him over.
gier z otwartym światem, jest wyposażony w smartfona. Dzięki niemu przyjmujemy dodatkowe misje, na przykład misja dostarczenia określonej marki samochodu do, do handlarza. No i też kontaktujemy się z innymi bohaterami, jak w tym przypadku z panią inspektor, która bardzo chciałaby zobaczyć swojego informatora, którego trzymamy w bagażniku.
Be quiet!
Jeśli chodzi o samochody, to chyba nie wspomniałem wam o jeszcze jednej możliwości, mianowicie wciskając X i wychylając lewą gałkę w przód lub w boki, możemy taranować inne auta.
You only have yourself to blame.
Już kilka razy w tym i w poprzednim materiale, materiale padał tytuł Wheelman, no więc po raz kolejny przypomnę, że również w tamtej grze e, takie akcje były możliwe.
Hey! Did we stop? <coughs> Let me out of here!
I fucking shit myself! Fucker! <coughs> Hey, let me out of here, you fucker! My people are gonna cut you into, <coughs> into pieces, you hear me? Huh? You hear me, you fucker?
Shut up! Here's your guy. Hope you still want him. But I don't want this coming back to bite me in the ass.
I'll take care of it. Where he's going, he won't be in a position to tell anyone anything.
Hey, I can hear you! What the fuck are you doing out there? Open the fucking trunk, will you?
Hey! Show the lady some respect.
No dobrze, obiecałem wam jeszcze motorówki, więc proszę o to krótki pościg po mm, okolicach przybrzeża Hongkongu. Niestety przeciwnik dysponuje zdecydowanie silniejszą maszyną i e, mogę tylko próbować go dogonić, no niestety nic więcej nie zrobię. Autorzy nie przewidzieli w tej scenie możliwości strzelania.
What's going on?
Duke, get down to the docks. I'm gonna need a pickup now.
Got it. On my way.
No i oczywiście zamiast spokojnie zaparkować motorówkę, lepiej wyskoczyć z niej w trakcie lotu. No, taka konwencja. I przed nami kolejny pościg, tym razem za Psiookim, który, z którym Wei Shen ma do wyrównania pewne rachunki, zarówno z bliższej, jak i, jak i też z dalszej przeszłości.
It's Wei! Kill that fucking guy, huh? You're gonna die screaming, Wei! Huh? Go for his eyes! His eyes!
Zwróćcie uwagę na to, że przeciwnicy wcale nie są jednakowi. To znaczy, owszem, w kolejnych lokacjach walczymy z, z klonami, modeli nie ma aż tak dużo. Natomiast poszczególni przeciwnicy różnią się od siebie umiejętnościami. Na przykład spotykamy pięściarzy, którzy, których ataków nie da się przerwać zwykłym ciosem. Tutaj mamy kogoś na kształt zapaśnika, kto potrafi nas złapać i przytrzymać. No i jest też oczywiście standardowe mięso armatnie, które nie, nie sprawia większych przeszkód. Jak widzicie, można podnieść też rybę i kogoś nią, nią uderzyć. No chyba że ten ktoś zaatakuje szybciej.
His fingers! Make him suffer.
Na wyższych poziomach doświadczenia Wei Shen potrafi błyskawicznie rozbrajać napastników zarówno z broni białej, jak i z broni palnej. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w praktyce.
Get him! Get him now!
Ta arena obfituje w więcej miejsc, w których można efektownie wykończyć przeciwników. Jeśli widzicie po lewej odcięte głowy ryb, no to no właśnie. Jak mówiłem, gra jest brutalna. Skojarzenia z Punisherem i z jego wykończeniami może są trochę na wyrost, ale, ale także i tutaj można spodziewać się naprawdę ostrych akcji. I to by było na tyle w tej prezentacji. Nie chcę wam za bardzo spoilerować dalszego rozwoju wypadków.
What the fuck you want, man?
Mam nadzieję, że i tak udało mi się uniknąć do tej pory spoilerów fabularnych, które cokolwiek by wam zepsuły.
Call me that anymore.
Jeśli, jeśli o mnie chodzi, jestem pod wrażeniem True Crime, yy, przepraszam, Sleeping Dogs.
Isn't it? Kidding me, man?
Yy, to z pewnością może być jeden z tych uśpionych hitów, z tych niespodzianek, które sprawią, że rok dwa tysiące dwunasty zapamiętamy nie tylko z kolejnych sequeli.
Wake up! Anyway, you know what I'm saying?